Pani Danusiu, z tym wozem niesamowitym tutaj jest też jakaś niesamowita historia z księdzem biskupem Josifem.
Kiedy mały Josio, bo tak był nazywany w domu, miał dwa latka, był bardzo chory płucka, na płuca i żaden lekarz już nie mógł pomóc. I mama Anastazja Dyczkowska powiedziała: Iwane, zaprzęgaj konie, jedziemy do Zarwanyci, do Matki Boskiej Zarwanickiej, będziemy prosić, bo jeżeli ona nie pomoże, to już nikt nie pomoże. I właśnie tato zaprzęgł te konie i oni przez pola dwadzieścia trzy kilometry jechali. To znaczy jechał tata, a mama niosła go na plecach, owinęła i niosła tych dwadzieścia trzy kilometry, ona ni razu nie usiadła na ten wóz. No i Matka Boska dała zdrowie maleń, maleńkiemu Józefowi, no i żył prawie dziewięćdziesiąt dwa lata.
I został kardynałem.
I z kardynałem, biskupem i był szanowany, był bardzo mocnym, dobrym, mądrym człowiekiem i, i, i o tak, taka historia właśnie tego wozu. Dziękuję.